Clipper i Maxymalnie. Maxymalnie Clipper. Witam Was serdecznie, moi drodzy. Ja nazywam się Maxim i zapraszam Was do świata dobrego ognia. A co gdybyśmy pojechali w różne miejsca Polski i zapytali ludzi, czym jest ogień w ich życiu? Poczekajcie, podzielmy to na segmenty. Na początek zajawki. Co rozpala w Was największy ogień? Skateboarding, kulturystyka, czy cokolwiek, co sobie wymyślicie. Na pewno Was o to zapytamy. Później przejdźmy do muzyki. A może pojedziemy na jakiś festiwal? Nie jakiś, a na sam festiwal w Kołobrzegu, gdzie słyszałem, że ludzie mają z ogniem wiele wspólnego. Zapytamy was, jakie koncerty zrobiły na was najlepsze wrażenie i kto na scenie dał największy ogień. A gdyby na sam koniec zorganizować event, to byłby sztos. Zagram wam kozacki koncert. Przygotuję coś specjalnego. Ale przydałby się jeszcze ktoś z mainstreamu. Kto by mógł to być? Może ktoś, kto ma nawiązanie do ognia w ksywce. Wiem! Opał! Idealnie! Koleś się nie zatrzymuje i ciągle idzie do przodu. Dlatego zapiszcie sobie datę dwudziestego drugiego września, klub Niebo Nocą, Białystok, Dobry Ogień Podaj Dalej. Clipper Night rozpali cały Białystok do czerwoności. Obserwujcie profile Clippera, żeby być na bieżąco. Pozdro!